Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj mamy piątek, a więc piąty dzień naszego postu i modlitwy w naszej wspólnocie. I dzisiaj ten dzień jest pod hasłem Czynić uczniami. Wersetami, które są takimi wersetami do rozmyślania, do rozważania i też one są wersetami przewodnimi w tym roku w naszej wspólnocie, to jest fragment z 28 rozdziału Ewangelii Mateusza. Ostatnie dwa wersety, które brzmią tak. Idźcie więc i pozyskujcie uczniów pośród wszystkich narodów, chrzcijcie ich w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego i uczcie przestrzegać wszystkiego, co wam przekazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż po kres tego wieku. To, że dzisiaj możemy być uczniami Jezusa Chrystusa, to, że dzisiaj możemy usłyszeć Ewangelię, to, że dzisiaj możemy doświadczyć działania Bożego Słowa, to jest właśnie zasługa tego, że uczniowie w posłuszeństwie poszli i czynili uczniami innych ludzi. I my dzisiaj mamy takie samo zadanie. Ten nakaz, wielki nakaz misyjny Pana Jezusa Chrystusa, on nie dotyczył tylko apostołów, ale on dotyczy również nas, że mamy iść i pozyskiwać uczniów. Więc zobaczcie, że uczniowie nie rodzą się w momencie nawrócenia, nie powstają w momencie nawrócenia, ale my jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby czynić tych ludzi, którzy się nawracają, którzy spotykają na swojej drodze Pana Jezusa Chrystusa, którzy doświadczają nowonarodzenia, aby ich czynić uczniami. I to jest nasze wielkie zadanie. Mamy czynić uczniami i chrzcić je, i chrzcić ich w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego i przekazywać im wszystko, co zostało nam przekazane. To, co apostołowie przekazywali, to przekazywali to, czego nauczył ich Pan Jezus. My przekazujemy kolejnym uczniom to, czego my się nauczyliśmy, co zostało nam przekazane i przekazujemy im dalej, aby mogli wzrastać, rozwijać się i mogli czynić kolejnych uczniów. A więc to, że my dzisiaj słyszymy Ewangelię, to jest właśnie zasługa tego, że 12 apostołów przyjęło ten wielki nakaz misyjny i poszło. I my dzisiaj mamy iść, głosić i czynić uczniami, chrzcić ich w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego i przekazywać wszystko, co zostało nam przekazane. To jest wielki nakaz misyjny, który obowiązuje również dzisiaj Kościół Jezusa Chrystusa. Radości w Panu pozdrawiam. Do zobaczenia w Słowie na dobry dzień w poniedziałek. A już dzisiaj zapraszam Was, kochani, na niedzielne nabożeństwo. Będzie u nas usługiwał gość, pastor Bartłomiej Szymon Kurylas ze zboru Nowe Narodzenie w Tarnowskich Górach, więc zapraszam do tego, żebyście byli razem z nami w kaplicy albo łączyli się z nami przez internet w czasie transmisji na YouTubie czy na Facebooku. Pozdrawiam i życzę owocnego czynienia uczniami tych, których spotykamy na swojej drodze.